W finale Pucharu Polski w Kielcach Legia zdeklasowała Ruch Chorzów, wygrała 3-0. Robert, powiedz, czy ty jesteś zaskoczony takim przebiegiem meczu i tak chyba wysokim wynikiem zwycięstwem Legii?
No zdecydowanie. Przecież Legia nie grała z pierwszą lepszą drużyną, grała z wiceliderem tabeli. Z drużyną, o której mówiliśmy jeszcze niedawno, że ma szansę powstrzymać Legię w jej marszu, a właściwie takim dostojnym człapaniu po Mistrzostwo Polski, bo Ruch traci do niej tylko jeden punkt w Ekstraklasie. No i dziś Legia rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, zdeklasowała Chorzowian. Właściwie Ruch nie pokazał nic z tej drużyny, którą pamiętamy z całej rundy wiosennej naszej ligi.
A co więcej, jak siedzieliśmy na trybunach, to dziennikarze z Chorzowa się zastanawiali, czy to nie jest najsłabszy mecz Ruchu za kadencji Waldemara Fornalika.
No tak to wyglądało. To zupełnie był inny Ruch. Pamiętamy w półfinale Pucharu Polski oni toczyli heroiczny bój z Wisłą Kraków w Krakowie. Wygrali mecz w Chorzowie, w Krakowie już przegrywali, wygrali w Chorzowie 3-1, w Krakowie przegrywali już 0-2, zdołali się podnieść, potem wygrali wojnę nerwów w rzutach karnych i wydawało się, że rzeczywiście no, Legii stawią opór tutaj w Kielcach, że to będzie bardzo niewygodny przeciwnik, a tymczasem Legia zagrała fantastycznie. To można powiedzieć, że po raz pierwszy od tego meczu z Ruchem w lidze, który wygrała na Łazienkowskiej niedawno 2-0, no zagrała tak efektownie, ale moim zdaniem to był najlepszy mecz Legii w tej rundzie. To był mecz, w którym po raz pierwszy tak naprawdę od tej wygranej we Wrocławiu 4-0 znowu pokazała formę mistrzowską. Nie było właściwie słabego punktu. Michał Żewłakow zagrał jak profesor na środku obrony. Odrodził się wreszcie serbski duet. Bardzo długo czekali kibice Legii na to, aż obudzą się Serbowie z zimowego snu, szczególnie Mirosław Radowicz, który jesienią strzelał jak na zawołanie, 13 bramek dla Legii we wszystkich rozgrywkach, a tymczasem tutaj trafił do siatki po raz pierwszy od 155 dni, czyli to jest no prawie, to jest ponad 5 miesięcy, prawda? To jest od listopada, od meczu z Lechią. Ljuboja, no klasa sama w sobie, ale też tylko 2 gole w tej rundzie. Bardzo dużo dobrych meczów, ale jemu jako napastnikowi brakowało goli. Tutaj wszystko zagrało fantastycznie, no a trzeba powiedzieć, że świetnie zagrał Michał Żyro. To w ogóle objawienie tego spotkania.
Czy to nie jest w ogóle najlepszy mecz Michała Żyro w Legii?
Młody?
Bo ja nie pamiętam, żeby on zagrał tak fajnie. Tutaj strzelił gola, miał dwie asysty, a tych goli to mógł strzelić jeszcze ze dwa.
No na pewno najbardziej błyskotliwy mecz Michała, najbardziej taki znamienny, w którym, jak to się mówi, przyłożył swój ogromny stempel do tego Pucharu Polski, bo to nie był pojedynek z Gryfem Wejherowo, to nie był pojedynek z Arką Gdynia.
we wcześniejszych fazach, tylko to był absolutnie finał Pucharu Polski. Legia zdobyła to trofeum po raz 15. Żyro, tak jak mówiłeś, dwie asysty, fantastyczny gol. Jeszcze jedna niewykorzystana sytuacja. I rzeczywiście, no Legia po tych dwóch ostatnich słabiutkich meczach z Widzewem 1-1, z Lechem 0-1 była rozmowa męska w szatni między zawodnikami, była rozmowa z trenerem i dzisiaj na boisku w Kielcach piłkarze pokazali, jak należy zareagować na takie występy. Natomiast pytanie jest jedno, bo to, co Legia dotąd pokazywała w tej rundzie, tak naprawdę nikt z nas nie jest w stanie odpowiedzieć, jaką drużynę Macieja Skorży zobaczymy w niedzielę w meczu ligowym z Jagiellonią przy Łazienkowskiej. Czy to będzie Legia z meczu z Ruchem, która od pierwszej do ostatniej sekundy kontroluje mecz i nie daje z przeciwnikowi żadnych złudzeń, czy to będzie bezradna i bezsilna Legia z meczu z Lechem, która nie radzi sobie z nastawionym na kontry rywalem, przeszkadzającym jej i mającym w swoim składzie fenomenalnego Artiema Rudniewa, który strzela zwycięskiego gola. Piłkarze Legii przekonują, że to będzie ta Legia z Chorzowa, ale tak naprawdę słowa trenera Skorży najlepiej puentują cały ten finał Pucharu Polski. Droga do mistrzostwa nie skróciła nam się nawet o centymetr, ale będziemy o nie walczyć może przy akompaniamencie ciut weselszej muzyki.